Witam wszystkich w prawie noworocznym materiale. Jak i nowy rok, no to trzeba sobie troszeczkę porozmawiać o planach na 2024 rok. Planach, jakie chcecie sobie założyć i także może taką delikatną instrukcję, jak to wszystko osiągnąć. A słuchajcie, w zależności od tego, w jakiej jesteście obecnie pozycji, no to wiadomo, że chcielibyśmy sobie założyć jakiś wyższy cel, jakiś plan, który chcielibyśmy osiągnąć na kolejny sezon. Ok, tak naprawdę jeśli chodzi o cel, no to każdy będzie miał swój, a ja Wam troszeczkę tutaj pomogę wytrwać w tym i powiedzieć, jak dążyć sobie do osiągnięcia tego celu. Ogólnie tak, takim dosyć ważnym elementem, jeśli chodzi jeszcze o ustalenie celu, to zwróćcie uwagę na to, żeby nie ustalać sobie zbyt, zbyt wygórowanego celu, ponieważ może Was to po prostu zniechęcić w trakcie grania. A jeśli już macie ten swój cel, wiecie, co chcecie osiągnąć, to musimy zrozumieć kilka rzeczy na samym początku, takim, że osiąganie jakichś celów w League of Legends jest bardzo długoterminowe i potrzeba troszeczkę wytrwałości, prawda? Więc nastawcie się w tym na to, że troszeczkę czasu będziecie musieli na to poświęcić, ale jak już osiągniecie taki poziom, to da wam to naprawdę bardzo dużo satysfakcji, ponieważ no, jak to się mówi, wyczekane lepiej smakuje, tak? Ale też trzeba się troszeczkę poświęcić. Jeśli chcecie grać lepiej na jakiejś postaci, na jakiejś linii, musicie rozegrać jakąś liczbę gier, tak? Jest to bardzo często nawet liczone w tysiącach, więc bądźcie świadomi tego, że jeśli po 100-200 grach cały czas będzie wam słabo szło, to jest normalne. Każda osoba ma troszeczkę inny przedział tych gier, ponieważ no, nie jesteśmy wszyscy tacy sami. Dodatkowo w tej grze są ludzie, gracze lepsi od nas i niestety musimy to akceptować. Czasami będziemy przegrywać, nawet może bardzo, ponieważ są po prostu ludzie lepsi, są po prostu ludzie, którzy poświęcili tego czasu jeszcze więcej niż my. Ponieważ trzeba zrozumieć to, że Liga Legend jest grą, w której wygrywa osoba, która poświęci więcej czasu. Wiadomo, no też trzeba do tego dołożyć troszeczkę jakiejś tam, że tak powiem, no nie wiem, no trzeba robić to z głową, nie tylko tak grać na pałę po 10 godzin dziennie, ale trzeba troszeczkę sobie to poanalizować, ale domyślam się, że jeśli jesteś w tym momencie na tym kanale i oglądasz ten materiał, więc wiesz, o co chodzi, wiesz, jak się rozwijać i jeśli poświęcisz odpowiednią ilość czasu na grę, to uda ci się wreszcie osiągnąć swój progres. I teraz jeszcze taki duży problem, który widzę w graczach, którzy chcą osiągnąć przykładowo, nie wiem, jakiś bardzo fajny poziom na jakiejś postaci, czy po prostu granie dobrze na jakiejś linii, czy w ogóle jakąś dywizję.
Bardzo dużo ludzi się poddaje, po prostu. I to jest według mnie największy problem tego wszystkiego, po prostu się poddajemy. W momencie, gdy, nie wiem, jesteśmy na poziomie 20% realizacji naszego planu, nie wychodzi nam, przegrywamy i się poddajemy i albo całkowicie odpuszczamy, albo szukamy zmian. I te zmiany też są bardzo często złe, ponieważ zmieniamy drastycznie swoje podejście do gry, zmieniamy linię, zmieniamy postacie i tak dalej, i tak dalej. A właśnie w Lidze Legend wygrywają ci, którzy są najbardziej wytrwali. Chyba to bardzo dobre słowa właśnie powiedziałem, że wygrywają ci, którzy są najbardziej wytrwali i im to tak naprawdę się najbardziej będzie opłacać na przestrzeni jakiegoś tam dłuższego okresu. I pamiętajcie o tym, ponieważ jeśli, i to też działa w normalnym życiu, jeśli macie sobie ustalony jakiś cel, to po prostu nie poddawajcie się i idźcie w tym kierunku, aż osiągniecie ten cel, nieważne co będzie się działo po drodze. Będą problemy? Okej. Stawmy im czoła, zwyciężmy, wygrajmy, idziemy dalej, aż osiągniemy to, co chcemy. Ponieważ nie ma czegoś takiego, że ty albo ty nie osiągniesz tego, bo coś cię blokuje. Nie ma czegoś takiego. Możesz dojść do wszystkiego, do najwyższego poziomu, jeśli tylko będziesz chciał, chciała i będziesz zaparte szła, szedł w tym kierunku. I tego Wam życzę. Na nowy rok, na święta. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.